Uważam, że druga połowa przede wszystkim była może nie bardzo dobra, ale na pewno dobra w naszym wykonaniu i, i niedużo brakło, a ten mecz wygralibyśmy. No jest duży naprawdę niedosyt, bo, bo Wigry oprócz tego stałego fragmentu w pierwszej połowie i ogólnie wszystkich stałych fragmentów, w których była najgroźniejsza, najgroźniejszą drużyną byli, reszta nas nie zaskoczyli praktycznie niczym. No i bardzo żałujemy tych straconych punktów, bo chcemy u siebie, prawda, wygrywać przede wszystkim. No ale chcemy, żeby też pozostała twierdzą mielecką niezdobytą.
Dla tych kibiców, dla tej wspaniałej atmosfery ta drużyna zrobiła w dzisiejszym meczu już wszystko, żeby wygrać. Nie udało się, cieszymy się z remisu, ale przede wszystkim cieszymy się z dobrej gry drużyny, rokującej na przyszłość. Ja uważam, ta drużyna cały czas się rozwija, cały czas uczy się gry drugoligowej. Wigry Suwałki postawiły wysokie wymagania w tym meczu, szczególnie w pierwszej połowie, gdzie grali bardzo agresywną piłką, dojrzałą piłką. Jakby przeanalizowaliście ten skład Wigier, to są zawodnicy naprawdę wysokiej klasy.